Odwadniecz powietrza ze sprężarki. Dziś pokażę układ do odwadniania kondensatu z powietrza. Wykonałem go z półcalowych rurek miedzianych. Składa się z trzech sekcji. Na dole każdej umieściłem zawory do opróżniania. Sprawdzam po jednym dniu użytkowania i odstaniu przez trzy dni. Jak widać, w dwóch ostatnich sekcjach nie ma kondensatu. Pierwsza sekcja usuwa praktycznie całą wilgoć z powietrza. Wydaje się, że spełnia swoje zadanie.